Witam Was w kolejnym odcinku formatu girlsASK, czyli Wy pytacie, eksperci odpowiadają. Dzisiejszym moim ekspertem jest Izabela Sakutova. Izabela, słuchajcie, jest brafiterką, ale nie byle jaką, ponieważ jest brafiterką, która oprócz tego, że wie, jak zadbać o kobiece piersi, to sprowadza do Polski najlepsze moim zdaniem i chyba to widzicie, że ja wiem, o czym mówię, firmę, która robi bieliznę dla kobiet z dużym biustem, ale też i dzisiaj, Iza, pokaż tutaj swoje walory, bo dzisiaj jest. Iza jest organizatorką kampanii Dotykam, Wygrywam i na sobie ma koszulkę Lidii Kality. Dochód z tej koszulki idzie właśnie na tą kampanię. O wszystkim porozmawiamy. Iza, jeszcze może ty coś o sobie powiedz, bo ja to wiesz, ciebie tak lubię, że mogłabym godzinami.
Od ponad 15 lat zajmuję się brafittingiem. Jestem międzynarodowym ekspertem. Jeżdżę po całym świecie i szkolę osoby, które chcą się rozwijać w tej profesji. Ale także od 20 lat mam doświadczenie handlowe i marketingowe. I w związku z tym też tutaj pomagam biznesom stacjonarnym, małym biznesom lokalnym takim w rozwoju. Moją pasją jest oczywiście brafitting, tak? To jest jedna z moich <laughs> od dawien dawna i też ze względu właśnie na moje kształty, tak? <laughs>
Dobrałyśmy się idealnie.
Kiedyś w Polsce tego nie było, nie było dostępności rozmiarów, nie było takiej wiedzy. Ja tę wiedzę przywiozłam z Anglii na początku 2000 roku, no i całkowicie mnie pochłonęło ten cały właśnie trend, ta nauka tego dopasowania, sprawiania, żeby kobieta poczuła się dobrze we własnym ciele. Ale oprócz biznesu, bo prowadzę 4 firmy w kraju i za granicą, oprócz biznesu również udzielam się charytatywnie. Od 8 lat prowadzę kampanię Dotykam, wygrywam, której celem jest właśnie edukacja kobiet w temacie tego, jak dbać o zdrowie piersi.
Czyli widzicie, kobieta renesansu. I teraz Iza, słuchaj, w tej playliście chodzi o to, że ja mam pytania do ciebie, 5 pytań, na które bardzo bym chciała, żebyś odpowiadała najlepiej jak potrafisz i szczerze.
Dobrze.
Mało tego, ja słuchajcie, jestem wredna i nie daję moim ekspertom wcześniej pytań. A dlaczego? Bo ja uważam, że jak się wcześniej daje pytania, to się ludzie na pamięć uczą odpowiedzi.
O Jezu.
A tu są pytania takie też, z którymi będziesz musiała się trochę obronić. I ja jestem ciekawa, jak tu na żywioł pójdziesz.
Dobrze.
A później, moi drodzy, jest podcast, a podcast w tym formacie girlsASK jest uzupełnieniem właśnie tutaj naszej super ekstra gadki, pytanie, odpowiedź. Także do podcastu Was zapraszam. I Iza, czy jesteś gotowa na pierwsze pytanie?
Jestem gotowa.
No i teraz proszę bardzo, pierwsze pytanie, bardzo kontrowersyjne. Tutaj dziewczyna chyba specjalnie je zadała. Czy dobrze dobrany stanik chroni przed rakiem?
<laughs> No dobrze, no musimy obalić jeden bardzo ważny mit. Biust i stanik nie ma nic, stanik nie wpływa na raka piersi.
Brawo, brawo! Czyli widzicie, to nie szaman.
Nie ma nic wspólnego. Jeżeli ja łączę w kampanii Dotykam, Wygrywam profilaktykę raka piersi poprzez wykonywanie samobadania i też mówię o brafittingu, ale w aspekcie zadbania kompleksowo o biust po prostu, a nie w aspekcie, że to brafitting ratuje nas przed rakiem piersi.
<laughs> Mhm. Jak masz dobry...
Absolutnie nie, biustonosz nie wpływa na raka piersi. On może wpłynąć na to, że czujemy się niewygodnie, niekomfortowo, odczuwamy ból, otarcia, odparzenia, może doprowadzić do stanów zapalnych nawet w tkance piersiowej, jeżeli fiszbina, czyli ten drut, na którym umiejscowiona jest miseczka, wbija się w tkankę piersiową, ale absolutnie nie będzie wpływał na powstanie raka piersi. I również chciałabym jeszcze jeden mit obalić z tym związany. Wielkość piersi też nie ma nic do <laughs> czynienia z tym, czy jesteśmy bardziej podatne na raka piersi, na ten nowotwór, czy nie. Nie ma znaczenia, czy nasze piersi są małe, czy duże, bo rak piersi to jest mutacja komórek, także wielkości nie ma.
Okej. Tutaj Iza, zanim przejdę do drugiego pytania, to chcę powiedzieć, że bardzo ładnie się z moją teczuszką na dokumenty komponujesz, pasujesz do tego pokoiku.
Idealnie. Ja w październiku bardzo właśnie w tych kolorach lubię chodzić, promując właśnie kampanię, ale też promując fundację, którą założyłam, która edukuje nastolatki w szkołach. Wsparcie na starcie.
O, to o tym pogadamy w podcaście.
Pogadamy, bo to jest ważne.
A drugie pytanie, no to już od osoby na pewno zainteresowanej, co daje brafitting i po co jest?
Brafitting daje kobiecie wiele rzeczy. Po pierwsze wpływa na zdrowie fizyczne, na to, jak my się czujemy w swoim ciele również.
Mhm.
Czyli jeżeli mówimy o zdrowiu fizycznym, no to eliminujemy wszelkiego rodzaju właśnie otarcia, bóle, problemy z postawą. Jeżeli nie jesteśmy zadowolone ze swojego biustu, jeżeli on nie jest też odpowiednio podtrzymany dobrze dopasowanym biustonoszem, to będziemy się garbić. Niezależnie, czy nasz biust jest duży, czy jest mały. Kobiety, często właśnie nastolatki, to jest bardzo często zauważane, kiedy te, które na przykład mają mniejszy biust i widzą, że ich koleżanki mają już bardziej obfity, to niektóre nastolatki się wstydzą i zaczynają się też garbić, tak? I też nie pomaga w tym właśnie źle dopasowany biustonosz, który obwodem unosi się do góry, te miseczki zaczynają się otwierać. W związku z tym, tak, postawa, bóle pleców, bóle kręgosłupa, bóle w okolicach piersi, ale tak samo przeciwdziałanie siłom grawitacji. <laughs> Tak, grawitacja ciągnie wszystko w dół <laughs> z wiekiem. Jeżeli nosimy źle dopasowany biustonosz, czy on jest za duży, to wtedy będzie za luźny, nie będzie odpowiednio podtrzymywał i kształtował. Za mały, także będzie biust po prostu wisiał na ramionczkach, a nie na stabilnie dobranym obwodzie biustonosza, potem nie będzie podtrzymany.
To i jedna, i druga sytuacja nie sprzyja właśnie kondycji piersi i tylko potęguje działanie siły grawitacji i szybsze naturalne opadanie biustu.
Znaczy wiesz, Iza, ja ciebie słucham i ja to wszystko wiem, no bo już no jakiś czas przychodzę do ciebie i korzystam z twoich usług, ale mając jednak tak duże piersi jak ja się dowiedziałam o tym wszystkim, co mówisz, no nie wiem, na studiach dopiero poszłam do brafiterki, dlatego później będę chciała omówić tą twoją całą inicjatywę, jeżeli chodzi o wsparcie na starcie, no bo naprawdę jest z tym problem, że ludzie myślą, że też brafiterka to jest coś ekstra, a teraz prawie każdy salon bielizny tak naprawdę ma do dyspozycji brafiterkę, która może pomóc i jeżeli chodzi o duże piersi, no to to jest zupełnie inne życie, no to jest inne życie.
Tak. Tak, ta usługa brafittingu jest bezpłatna w naszym kraju. Jednakże chciałabym tutaj też uczulić na jedną ważną rzecz. Ja współpracuję z setkami brafiterek. Nawet bym powiedziała, że blisko nawet 1000 spokojnie mogłabym powiedzieć w Polsce ze mną wspieram te brafiterki. I powiem szczerze, że zdarzają się takie sytuacje, w których kobiety przychodzą, poświęcają, zabierają czas tej brafiterce, która też musi zapracować na swój chleb, tak? I korzystają z tej usługi doboru, zabierają pół godziny, czasami do godziny czasu, następnie sobie robią zdjęcia i idą i zamawiają z Anglii na przykład, bo jest o 2 funty taniej, tak?
A, rozumiem.
Więc szanujmy pracę ludzi i fachowców lokalnych, którzy inwestują właśnie swoje środki i swój czas i wkładają wiele serca i pasji w wykonywany zawód.
Szanujmy. <laughs> Czyli tam jak już obmierzą, to taki po prostu...
Tak, jeżeli chcemy mieć lokalnie tę usługę dostępną, no to dajmy tym lokalnym, naszym biznesom też się rozwijać, tak?
Mhm.
Wspierajmy te biznesy, bo za chwilę może się okazać, że ta usługa nie będzie już tak łatwo dostępna, bo dokładnie, bo nie będzie kto.
Tak, że się obmierzymy i ten... No tak. No dobra, Iza, czy brafitting nadaje się również do mniejszych piersi? To było najczęstsze pytanie, jakie się pojawiało.
Nie wiem dlaczego tak w Polsce się po prostu utarło, że ten brafitting to tylko kolej, tak, ja słyszałam, obiło mi się o uszy, <laughs>
<laughs> Co w głowie tutaj piszczy u ciebie?
ale ja nie potrzebuję, bo ja mam mały biust, ale moja koleżanka, to ona ma taki duży, to ona potrzebuje. Brafitting jest ważny dla każdej z nas, bo grawitacja działa na każdą z nas, niezależnie od wielkości naszej piersi.
No ale jak tam jest mało, to gdzie tam grawitacja?
No jest grawitacja, naprawdę my brafiterki widzimy piersi, które faktycznie są nie za wielkich rozmiarów, ale które mają takie lisie noski kształtem przypominające, takie kroplowate kształty piersi.
<laughs>
I kobiety nie są z nich zadowolone.
Ja lubię jeszcze kozie cycki. <laughs>
Takie zrelaksowane po prostu.
Bo to... Czyli kozie cycki są zrelaksowane, lisie noski, to jest piękne. No dobra, Iza, a no tutaj trochę odpowiedziałaś, skąd pomysł na taki rodzaj biznesu. Po prostu odczułaś zapotrzebowanie.
Potrzeba. Potrzeba, tak. Tak, ja w latach, to było jakoś 2000 rok, początki właśnie tego wieku. <laughs> Strasznie to brzmi, jak tak się mówi. Byłam studentką, kończyłam praktycznie studia. Dane mi było wyjechać do Anglii i zobaczyć, że są różne możliwości. Do tego czasu byłam przeświadczona, że ze mną jest problem, problem jest z moim ciałem i że to ja muszę je naprawić, aby się dopasować do oferty, która jest dostępna na rynku, bo coś z moim ciałem jest nie tak, skoro nie ma produktów, które by spełniały potrzeby mojej figury. Za każdym razem, jak wchodziłam do sklepu z bielizną, no to był koszmar. Katorgi, które <laughs> przeżywałam, dość często kończyły się po prostu wielkim rozżaleniem i płaczem i dużym kompromisem pomiędzy tym, co było dostępne w ofercie sklepu, a tym, czego faktycznie moje ciało potrzebowało. I zawsze słyszałam od ekspedientek, wtedy nie było jeszcze brafiterek i też nie było tej całej usługi poświęcenia czasu klientce. I tak naprawdę byłam mierzona na oko, pani to spróbuje, zamknięta za zasłonką i sama sobie musiałam z tym wszystkim radzić. I dość często słyszałam, no ale czego pani oczekuje? Tak, z takimi piersiami, no czego pani oczekuje? Pani się cieszy, że chociaż to jest. No i wyrastając, dojrzewając, właśnie wzrastałam w takim przeświadczeniu, że ze mną coś jest nie tak. Jak wyjechałam do Anglii, zobaczyłam, że mamy inne możliwości, że ja mogę mieć piękną, kolorową, koronkową bieliznę i dodatkowo dobrze dobraną i pomimo tego, że oznaczenie miseczki było o wiele wyższe niż to, co dawano mi tutaj w Polsce, mój biust w dobrze dopasowanym biustonoszu raptownie wyglądał na o wiele mniejszy, lepiej ogarnięty, <laughs> lepiej zebrany. I ja ogólnie zaczęłam wyglądać na osobę o wiele lżejszą i szczuplejszą, bo i źle dobrany biustonosz właśnie poszerza nas tutaj.
Tak, bo to jednak... Dokładnie, a dobrze dobrany wręcz wyszczupla, bo też zbiera z boczków i tak dalej.
Tak.
Ja się uśmiecham, drodzy Państwo, jak Iza tutaj opowiada, bo oprócz tego, że Izę zaprosiłam, żeby w ogóle opowiedziała właśnie o tym brafittingu, bo na pewno to, co mówisz, wiele kobiet, które obejrzy, też miało takie problemy, to tak fajnie czasem posłuchać i się, wiesz, dowartościować, że no było źle, ale już jest super, bo mamy tą dostępność i wszystko.
I tak.
A uśmiecham się, bo mówisz właśnie jak prawdziwa taka też bizneswoman, bo oprócz tego, że brafitting, to tak jak powiedziałam na samym początku, no Iza ogarnia. Oprócz tego, że ty masz i salony, i szkolisz, i fundacje, i występujesz, i tak dalej, i prowadzisz grupy wsparcia, no to to jest cała machina biznesowa zbudowana na piersiach, ale naprawdę to ogarniasz i fajnie o tym opowiadasz, że dokładnie zobaczyłaś potrzebę I jak zobaczyłaś, że są takie produkty, no to właśnie przywiozłaś je tutaj i dzięki tobie to fajnie funkcjonuje.
Ja po prostu bardzo uwierzyłam w to, że to ma sens i widziałam potrzebę, lukę na rynku polskim. I stwierdziłam, skoro Polska jest tak dużym krajem, no powiedzmy, no mamy 20 milionów kobiet, załóżmy, tak połowa, nie wiem dokładnie ile jest, <laughs> ale szacując, to muszą tutaj być w kraju także inne Polki, które też borykają się z tematem właśnie doboru bielizny i nie muszą koniecznie dokładnie tak wyglądać jak ja, może ich problemy są troszeczkę inne, ale ta wiedza, widziałam potrzebę i stwierdziłam, wierzyłam w to, że to się uda i przez te wszystkie lata na to pracuję bardzo ciężko.
Mhm. No niech tyle będzie. <laughs>
Jak widać, no są już efekty i że ten brafitting kojarzony jest, tak? Coraz częściej. Ja też jeszcze dodam to, że przed wyjechaniem właśnie do Anglii, przeżyciem tej brafittingowej metamorfozy życiowej,
Brafitting zaczyna się w głowie.
<laughs> coś w tym jest dobrze powiedziane. Myślałam o tym, żeby pomniejszyć piersi i moim celem po skończeniu...
Czekaj, bo to jest ostatnie pytanie. Czy według ciebie, skoro mamy duży biust, to każda musi go kochać, bo ja na przykład chcę zrobić sobie lifting? To jest moje pytanie.
Moim zdaniem to...
<laughs> No bo Iza, ja mam tak, że właśnie teraz jest tak, że wszyscy mają siebie kochać i w ogóle, a ja nie ukrywam, że czekam, aż będę miała dzieci i wykarmię i zmniejszę te piersi, bo mimo super ekstra staników i tak dalej, wiadomo, one są fajne, ja chcę zmniejszyć piersi i to ja nie lubię ich po prostu, one mi przeszkadzają w codziennym życiu, są za duże.
Tak. Mhm. Wiesz co, jeżeli faktycznie to ci przeszkadza, to ja nie widzę problemów, tak, z tym, z podjęciem takiej decyzji. Absolutnie, no to są twoje piersi, to jest twoje ciało, ty decydujesz. Jeżeli to ma cię uszczęśliwić, to jak najbardziej, tak? I ja wskazuję tylko drogę kobietom, które mają problem z noszeniem swojego biustu, bo go noszą niewłaściwie. W twoim przypadku wiemy, że nosisz dobrze dobrane biustonosze, biustonosze, które są jakościowe, które dają ci stabilność, podtrzymanie, pewność w ciągu dnia. Ale jeżeli pomimo tego i tak uważasz, że byłoby ci lepiej <laughs> to jak najbardziej, tak, to jest po prostu decyzja już indywidualna.
Lżej. <laughs> W życiu byłoby mi lżej. Czyli nie tak, że jak kupisz dobrze dobrany stanik, to już nie musisz zmniejszać piersi.
Nie będziemy stygmatować nikogo, absolutnie.
Czyli widzicie, o to chodzi. Wiecie, że ja lubię takich ludzi, którzy nie gadają tak jak trzeba, tylko mają swoje zdanie i...
Nie. Pomimo tego, że moja książka napisana na temat brafittingu, brafitting lifting piersi bez skalpela, <laughs> <laughs> to ta książka, a jest, faktycznie jest.
Widzisz, to ją mam nawet. Nawet tam jest, czekaj. Co ty myślałaś?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Tak, moja książka, więc jeżeli ktoś chce dowiedzieć się czegoś więcej na temat doboru bielizny, na temat różnych opcji, tego, co tak naprawdę jest w naszym biuście, ta książka jest napisana pod klientki, pod normalne kobiety, niekoniecznie brafiterki, chociaż brafiterki cieszą się, że jest ta książka, bo to jest dobry taki leksykon dla nich wejścia w zawód. Wszystko jest napisane bardzo przystępnym językiem, ale każda kobieta spokojnie może się w tej lekturze odnaleźć i ta książka, celem tej książki było zaoszczędzenie czasu, stresu i pieniędzy w czasie zakupów bieliźnianych, żeby wiedzieć tak naprawdę, na co my musimy zwracać uwagę i nie dać sobie wcisnąć kitu.
Mhm.
A wracając do tytułu, brafitting lifting piersi bez skalpela. Dlaczego lifting piersi bez skalpela? Żeby pokazać, że są różne możliwości. Więc jeżeli myślimy o tym, że nam biust przeszkadza, pierw pójdźmy do dobrej brafiterki, upewnijmy się po prostu, czy może z naszym biustonoszem jest coś nie tak, bo jeżeli będziemy miały dobrze dobrany biustonosz, może się okazać, że problem z biustem nam zniknie, tak? Tak było w moim przypadku akurat, ale jeżeli pomimo tego nadal widzimy, że lepiej czułybyśmy się z mniejszym biustem, no to jest oczywiście całkowicie nasza decyzja.
No dobra, słuchajcie, czyli widzicie, mamy tutaj Izę, która wspiera, pomaga, robi liftingi bez skalpela, ale przede wszystkim jest naprawdę super ekstra panią bizneswoman. Ja mam nadzieję, że kobiety, które jakkolwiek jeszcze nie skorzystały z usług brafiterki, a czują, że coś jest nie tak, po obejrzeniu nas pójdą i zawsze, jak powtarzam na szkoleniach, jak z 20 osób jedna skorzysta z tego, co powiedziałam, to jest git. Tak samo tutaj, jeżeli chociaż jedna z Was pójdzie do brafiterki, to my już jesteśmy wygrane. A te osoby, które chcą dalej posłuchać o dokonaniach też biznesowych Izy, o dokonaniach przede wszystkim charytatywnych Izy i jak te dokonania w ogóle mają się do tego, jeżeli chodzi o tutaj polski brafitting i jak młodzież ma jakie możliwości i dostęp do takiego rodzaju rzeczy, to oczywiście zapraszam Was dalej do podcastu, także słyszymy się dalej, a tutaj Iza, dziękuję Ci i możesz pomachać.
Dziękuję.
I pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zadawajcie w komentarzach pytania, kogo chcielibyście zobaczyć, dlaczego, jakie macie do tej osoby pytania. Czekam na łapki w górę. <laughs> I oczywiście śledźcie mnie i Izę, także do zobaczenia.
Do zobaczenia.